Cześć, czas na wasze pytania z Facebooka na gałęzi. Przechodzimy od razu do rzeczy. Jaki jest najgorszy film, jaki obejrzałeś i dlaczego to jest 365 dni? Tak, jest to 365 dni i bardzo się cieszę, że obejrzałem ten film, bo wreszcie mogę w ten sposób odpowiadać na tego typu postawione pytania. Co pewien czas pytacie się właśnie o to, jaki jest najgorszy film, jaki obejrzałem, a ja nie oglądam raczej słabych filmów. Jest to związane z brakiem czasu, to znaczy nie chcę marnować czas na słabe filmy, po prostu. Więc jeśli wiem, że coś jest bardzo słabe, to po prostu tego nie oglądam. 365 dni zrobiłem wyjątek z samej ciekawości i bardzo dobrze, bo właśnie mogę wreszcie odpowiadać na tego typu pytania. Czy mógłbyś zaprezentować jakieś swoje prace, projekty czy zlecenia? Chciałbym zobaczyć twoje filmy. Mam z tym prosty problem, mianowicie te prace należą do klienta. Ja nie mogę ich tak od tak pokazać na gałęzi, no ze względów czysto etycznych, no nie wypada. W jednym Q&A, niestety nie pamiętam którym, pokazałem kilka kadrów ze swoich produkcji. Może jeszcze przy okazji innego materiału zrobię taki mini showreel może, no nie wiem, no bo też nie mogę całego mojego filmu tu pokazać, nie? Ale może kilka pojedynczych kadrów, kręciłem jakieś tam klipy, jakieś różne rzeczy, które są może mniej obłożone takimi umowami, nie? Że coś należy do kogoś. Zobaczymy, może coś mi się uda przemycić. Chciałem zapytać o mikrofon w kadrze. Czy jest to twój znak rozpoznawczy, czy wiąże się z nim jakaś inna historia? Domyślam się, że tylko o dźwięk nie chodzi. To pytanie pojawiło się kiedyś w Q&A i odpowiadałeś, że twój kanał jest bardziej do słuchania niż oglądania, ale patrząc na coraz bogatszą scenerię, mam wątpliwość, czy ta odpowiedź jest nadal aktualna. Fotografia porównawcza. <laughs> Co tu się wydarzyło w lewym dolnym rogu, to ja nawet nie wiem. Ale fajny montaż, połączenie zdjęć. Wiecie, ja w tym momencie te pierwsze kadry, które tu widzicie, były realizowane w moim mieszkaniu po prostu, więc nie miałem za dużego pola manewru, jeśli chodzi o ustawianie kamery, nie? Po prostu siedziałem przy biurku na tle białej ściany. Wow. Ale teraz nagrywam w innym miejscu, nie u mnie w mieszkaniu, więc mam troszkę większe pole manewru i mogę sobie coś pokombinować z oświetleniem i tymi rekwizytami naokoło. Mam nadzieję, że to fajnie wychodzi i że wam się podobają te nowe ujęcia. Nadal nie jest to wymarzone przeze mnie miejsce, gdyż jest tu relatywnie mało przestrzeni. Ja tak naprawdę nie mam tu za dużo pola manewru. Te kadry są dość wąskie i też nie mogę sobie wszędzie ustawić świateł tam, gdzie bym chciał, nie mogę ustawić tylu rzeczy naokoło, ale nadal nie będę narzekał, bo komfort pracy tutaj jest o wiele większy niż w domu, siłą rzeczy. I mam nadzieję, że wam się to właśnie podoba, ale w przyszłości mam nadzieję, że po prostu przeniosę się do jeszcze fajniejszego miejsca, w którym już będę miał pełne pole manewru, jeśli chodzi o taki artystyczny wydźwięk tych kadrów. <laughs> Jak podobał się Quantum Break, kupiony u mnie w sklepie? Wow! Spoko, że pamiętasz, że kupowałem u ciebie Quantum Break, <laughs> miło mi. I kiedy to było? Już chyba kilka lat temu nawet. Ale gra bardzo fajna, podobała mi się. Czy tak jak niektórzy youtuberzy masz ostatnio problem z informowaniem subskrybentów o nowych filmach? Nie zauważyłem czegoś takiego. Jak twoim zdaniem pandemia wpłynie na rynek produkcji filmowych, światowych i polskich?
W ogóle pojawiło się kilka pytań związanych z pandemią, związanych ze streamingiem, z VOD, jak myślę, że co to zmieni i tak dalej, więc wybaczcie, że nie przeczytam wszystkich, ale jakby pozwolę sobie wrzucić wasze pytania do jednego worka w tym momencie właśnie. Wiecie, nie jestem analitykiem, trudno mi powiedzieć, jak będzie, tak na zasadzie, wiecie, mogę sobie pogdybać. Nie wydaje mi się, żeby kina się od tak zmieniły, w sensie, żeby nagle dystrybucja kinowa w ogóle gdzieś wyparowała. Nie sądzę, żeby pandemia i koronawirus to spowodował. Wydaje mi się, ja osobiście tak myślę, że to jest kwestia kilku lat, gdy to się faktycznie zmieni i to trochę my, jako widzowie, wymusimy na dużych korporacjach, dużych firmach zmianę modelu dystrybucji. Jednak nie sądzę, żeby to było teraz. Okres pandemii jest ciekawym eksperymentem, mi się wydaje, ciekawym testem i pokaże też troszkę nasze zainteresowanie tego rodzaju dystrybucją, bo jak sami widzicie, sporo filmów, acz nie wysokobudżetowych, nie tych hollywoodzkich, ale sporo filmów ma swoje premiery teraz w usługach streamingowych. Jest to ciekawy eksperyment, jednak wydaje mi się, że na przestrzeni eksperymentu pozostanie. Nie sądzę, że w tym momencie, gdy koronawirus gdzieś tam zaniknie, to nagle kina przestaną istnieć. To jest za wcześnie. Uważam, że jest to proces bardziej długotrwały. Te, wiecie, te mechanizmy korporacji, produkcji, dystrybucji kinowej już są tak bardzo osadzone w naszej rzeczywistości i tak bardzo też tak naprawdę finansowo się kalkulują, że nie wydaje mi się, żeby to w tym momencie zniknęło. Raczej po prostu kina powoli, powoli powrócą do swojego trybu pracy, trybu działania i tak to będzie wyglądało, ale nadal uważam, że na przestrzeni kilku lat to się zmieni, że usługi VOD, streamingu bardzo, bardzo mocno wystrzelą do przodu. Ja osobiście, jak zapewne wiecie, osoby, które oglądały mój materiał związany z kinami, chciałbym, żeby tak było. Nie chcę nikomu nic odbierać, w sensie, że jeśli ktoś chce iść do kina, niech idzie do kina. I wiecie, nadal obejrzenie wielu filmów na dużym ekranie jest prawdziwie magicznym przeżyciem i nie chciałbym sam tego tracić. W sensie, że jeśli chcę obejrzeć jakiś film ładnie nakręcony na ogromnym ekranie, to chciałbym mieć taką możliwość, bo jednak to wiele zmienia w jego odbiorze. Ale jest dużo produkcji, które nic nie tracą, gdy są oglądane na mniejszym ekranie i chciałbym mieć po prostu taką możliwość wyboru. Czy chcę sobie nawet zapłacić tą samą kwotę i obejrzeć w domu, czy iść do kina. Fajnie mieć możliwość wyboru. Jednak podsumowując, nie sądzę, żeby pandemia cokolwiek zmieniła w tym zakresie. Po prostu wszystko wróci na normalne tory, gdy się ta akcja z wirusem uspokoi. Czy pandemia w jakiś sposób skomplikowała twoje plany związane z kanałem? Mam na myśli jakieś materiały sponsorowane lub nowe formaty.
I nie wpłynęła w żaden sposób, głównie z tego względu, że ja nie koncentruję się na kanale na materiałach recenzenckich. Myślę, że gdybym recenzował filmy tylko i wyłącznie na moim kanale, tylko się tym posiłkował, to miałbym duży problem, bo po prostu nie miałbym czego recenzować. Do kin nie pójdziemy siłą rzeczy. Ale że mój kanał jest bardziej taki, wiecie, ogólnofilmowy, to w ogóle z tym problemu nie mam. Czy pandemia wpłynęła w jakikolwiek sposób na twoje życie zawodowe? Bardzo, bo w tym momencie coś takiego jak produkcja filmowa praktycznie nie istnieje. Nie ma żadnych zleceń. No wiecie, z jednej strony firmy się boją jakby większych zgromadzeń, ale tak naprawdę głównie jest to związane z budżetami, nie? Najpierw się tnie budżety marketingowe. Jeśli jakieś firmy mają problemy finansowe, a cała, wiecie, sfera usług filmowych właśnie podpada pod strefę marketingową. Więc nie ma roboty w ogóle, jeśli chodzi o produkcję filmową i to nie tylko u mnie, ale u wszystkich moich znajomych, którzy się tym zajmują. Po prostu jest ciężko w tym momencie, jeśli chodzi o tego typu robotę. No, zresztą ogólnie rynek usług, prawda? Wiemy, gastronomia, usługi i tak dalej, można by wymieniać. Hotelarstwo. No, jest dużo niestety usług, które ucierpiały na tym. I no to jest ciekawy test tak naprawdę dla wielu firm, które nie mają żadnego zabezpieczenia finansowego, takich małych mikrodziałalności jednoosobowych na przykład, które nie mają żadnego zabezpieczenia finansowego lub nie mają innego źródła dochodu. No i to jest duży test właśnie dla wielu mikroprzedsiębiorców w tym momencie ze sfery mojej branży. Czy jesteś w stanie wydzielić w historii kina jakieś okresy albo mody operatorskie? Szczególnie w oczy rzuca mi się w filmach z lat 90. moda na filmowanie jakby z lekko przechylonej kamery. I słuchaj, to jest w ogóle ciekawy temat na materiał osobny. Jednak muszę do niego zrobić sam troszkę tak zwanego researchu, no bo nie jestem historykiem filmowym, więc też tak z głowy po prostu nie wyjmę różnych trendów. I po researchu wydaje mi się, że to jest fajny, fajny temat na materiał. Więc dzięki za pomysł. Jedna rzecz, która mi wpadła do głowy od razu po przeczytaniu twojego komentarza, to jest moda w starych filmach na używanie zoomu. Obecnie używanie zoomu, czyli tego pierścienia zmiany ogniskowej na obiektywie, że zbliżamy obraz i oddalamy. Obecnie używanie zoomu w czasie nagrywania, czyli że widzimy działanie tego mechanizmu, jest uważane za błąd. Raczej się tak nie robi, chyba że mamy na myśli jakiś konkretny efekt artystyczny, nie wiem, taki szybki jump cut, nie taki szybki zoom, szybkie dojechanie do jakiejś postaci, no to okej, ale ogólnie zoomów się teraz nie używa. Że wiecie, widzimy na przykład jakąś rozmowę i nagle kamera robi takie sztuczne zbliżenie, zoom na jakiegoś pojedynczego aktora. A dawniej, gdy te zoomy jakby weszły, powiedzmy, na rynek, to pojawiła się taka fascynacja tym mechanizmem i w niektórych filmach wyraźnie widać, jak są te zoomy stosowane. Taki powolny, niezdarne zbliżenie. Jest to zdecydowanie moda operatorska, która się pojawiła wraz z pewną powiedzmy, nową technologią. Ale fajny temat do prześledzenia głębiej, dzięki. Jak wygląda sprawa z rekwizytami na planie? Często w swoich materiałach zwracasz na nie uwagę, jak genialnie dopełniają scenerię i kto jest za nie odpowiedzialny, za to, gdzie stoi książka, zegarek, jakiego koloru jest firanka. I czy zdarzają się sytuacje na planie, że po nagraniu sceny reżyser woła: ta firanka nie pasuje kolorystycznie do mojej wizji, lećcie do sklepu po bardziej jasny kolor. No nie wiem, nie jestem na planach filmowych. Wiem, że na pewno na niskobudżetowych produkcjach, w czasie niskobudżetowych produkcji mogą się zdarzyć różne dziwne sytuacje. My w czasie naszych realizacji mieliśmy kilka śmiesznych akcji, gdy nagle coś trzeba było załatwiać. Ale jeśli chodzi o to, kto odpowiada za te rzeczy, no to teoretycznie za dział rekwizytów, za rekwizyty odpowiada dział scenografii. Ale to nie jest tak, że osoba odpowiedzialna za rekwizyty decyduje o tym, jaki konkretnie rekwizyt będzie na planie. Wszystko się umawia, nie? Jest wspólna decyzja między autorem zdjęć, reżyserem i tak dalej. W ogóle, jak o tym tak myślę, to chyba nie ma żadnego elementu w produkcji filmowej, za który odpowiadałaby tylko jedna osoba. Z reguły wszystko się dogaduje razem z innymi. Jest to dzieło wspólne. Czy będziesz robił materiały na prośbę twoich widzów? Nie do końca rozumiem pytania, w sensie <laughs> teoretycznie je rozumiem, ale nie do końca. Czy, wiecie, ja czasami na Facebooku zadaję pytania, co byście chcieli zobaczyć, na przykład jakiego rodzaju analizę. Ostatnio pytałem, jakie postaci w tych mini biografiach chcielibyście zobaczyć, które realizuję od czasu do czasu. Też tydzień temu prosiłem was o podawanie waszych ulubionych scen dialogowych. I chyba w przyszłym tygodniu będzie premiera tego materiału, w którym właśnie posiłkując się waszymi przykładami, waszymi ulubionymi scenami realizuję cały film. Więc co pewien czas wchodzę w taką interakcję również związaną z konkretnymi materiałami. Sławomir Idziak czy Dariusz Wolski? <laughs> Chyba Sławomir Idziak. Wiem, że zostajesz na napisach, ale czy kiedyś opuściłeś kinową salę podczas projekcji? To nie jest tak, że zostaję na napisach. To działa tak, że jeśli film zrobił na mnie mega duże wrażenie, to czasami lubię sobie chwilę posiedzieć i pomyśleć nad tym, co akurat zobaczyłem, ale to nie jest tak, że muszę posiedzieć do końca napisów i też nie jest też tak, że często zostaję na nich, ale nigdy nie opuściłem sali kinowej podczas projekcji. To też się troszkę wiąże z tym, co wcześniej wam mówiłem, że raczej nie chodzę, staram się nie chodzić na słabe filmy. Ale nawet gdybym widział słaby film, to raczej bym nie wyszedł z projekcji, jednak już chyba chciałbym mieć pełny obraz tego, co obejrzałem. Jaka jest twoja ulubiona piosenka z filmu? To się troszkę zmienia w zależności od tego, jaki film oglądam i jak na mnie działa emocjonalnie. Nie mam ulubionej piosenki z filmu. Pierwsza rzecz, o której pomyślałem, gdy przeczytałem twoje pytanie, to była ta piosenka na końcu Tamte dni, tamte noce. Taki był tytuł tego filmu? Tak, Tamte dni, tamte noce. Na samym końcu, gdy ten chłopak spogląda w ognisko, przeżywa tam różne dramatyczne rzeczy i leci mega fajna ścieżka dźwiękowa. Tylko ja bardziej traktuję ścieżkę dźwiękową w filmie jako element większej całości. To znaczy ona musi działać w danej scenie, w obrębie danych wydarzeń, danych emocji i w tym kontekście ją zawsze rozpatruję. I ten konkretny utwór muzyczny, o którym teraz ci mówię, mega na mnie podziałał właśnie w tej konkretnej scenie. Nie jestem przekonany, na ile jest to na przykład mój ulubiony utwór, który mógłbym słuchać wieczorami, jako wiecie, samodzielną piosenkę. Z reguły muzyka filmowa dla mnie jest związana z daną produkcją filmową. Czy zrobisz kiedyś film o Obcym? Takie podsumowanie części od pierwszej do czwartej. Jest jeden materiał o Obcym u mnie na pewno, już bardzo dawno zrealizowałem go. O pierwszym Obcym chyba było. O całej serii? Nie wiem, może kiedyś. Mam z tym taki problem, że tak naprawdę te ostatnie nowsze części Obcego są strasznie słabe i trudno mi jakoś o tym opowiadać, w superlatywach. Jak robisz live'a, to jakiego sprzętu audio i wideo używasz do transmisji? Nie robię live'ów, więc trudno mi coś konkretnego polecać, ale rozważam temat transmisji na żywo. Ostatni materiał o sprzęcie robiłeś dość dawno. Czy mógłbyś zrobić jakiś krótki przegląd dostępnych kamer wartych uwagi za różne przedziały cenowe? Nie mógłbym z tego powodu, że ja bardzo nie lubię opowiadać o czymś, o czym nie mam pojęcia, czego nie znam. Jeśli ja robię jakiś materiał związany ze sprzętem, to muszę ten sprzęt bardzo dobrze poznać i mówić wam, no wiecie, no sensowne informacje wam przekazywać, bo specyfikację techniczną w internecie każdy może sobie przeczytać, a tak naprawdę sprzęt to nie jest do końca specyfikacja techniczna, ale to, jaki obrazek daje dana kamera, w jaki sposób interpretuje, wiecie, kolory i tak dalej, jak się z takimi plikami pracuje potem w postprodukcji, co można z tego uzyskać, więc jest bardzo dużo zmiennych i tak naprawdę specyfikacje techniczne niewiele znaczą dla mnie osobiście. Oczywiście ważne jest to, nie wiem, czy tam w 4K nagra mi 120 klatek na sekundę i sobie zrobię zwolnienie czasu, no to jest jakby istotny środek artystyczny również, ale poza tym to wiecie, ważne jest to, jak dana kamera kręci, ergonomia, wygoda pracy na planie i tak dalej, więc musiałbym z tymi wszystkimi kamerami po prostu pracować. Co sądzisz o otwartych zakończeniach, takich jak na przykład w filmie Wyspa Tajemnic? Uwielbiam otwarte zakończenia w filmach, szczególnie takie, które zmuszają do myślenia, do zastanowienia się. To po prostu uwielbiam. To jest coś rewelacyjnego. I gdy film jest dobry, fajnie na nas działa, ma interesującą opowieść, czekamy na to zakończenie i nagle dostajemy coś, co możemy sobie sami dointerpretować. Wow, uwielbiam to. Bardzo dobra rzecz. Szczególnie jeśli jest oczywiście w inteligentny sposób poprowadzona. Bardzo dobra sprawa. Na jaki film najbardziej czekasz do roku 2021? Wow, ja nie mam tak, że czekam na konkretne filmy, w sensie nawet nie sprawdzam za bardzo, co będzie w przyszłym roku w kinach. Na bieżąco raczej to <laughs> interpretuję. Jakie są twoje ulubione seriale? Mam dużo seriali, które lubię i wybacz za kolejną wymijającą odpowiedź, ale trochę krzywdzące według mnie by było wymyślanie teraz od czapy, że się tak wyrażę, tych produkcji, więc może zrealizuję taki materiał o moich ulubionych serialach po prostu, bo tego typu pytania się powtarzają o to, jakie seriale lubię, które warto obejrzeć, również z punktu widzenia pracy autora zdjęć, więc może takie podsumowanie zrobię kiedyś. Jaki polecasz kanał na polskim YouTubie? O rany.
Nie oglądam ich za dużo. Tak z punktu widzenia merytorycznego, no to świetny jest Skazany na film, jeśli chodzi o tematy filmowe właśnie. Czy masz ulubionych krytyków filmowych? Jeśli tak, czy ich zdania traktujesz jako wyrocznie drogowskaz przy ocenie filmu? Jeśli jesteś w stanie zmienić pod ich wpływem diametralnie myślenie o filmie, czy raczej podchodzisz do ich opinii na zasadzie jestem ciekawy, co mają do powiedzenia? Raczej to drugie. <laughs> Jestem ciekawy, co mają do powiedzenia. Jeszcze mi się nie zdarzyło chyba ani razu, żebym zmienił opinię o jakimś filmie, bo ktoś mi powiedział, że ten film jest inny. Na tym polega dyskusja w ogóle o filmie i o sztuce, nie? Że każdy ma różne opinie i się nimi dzielimy. Nie mam ulubionych krytyków filmowych, może to dlatego, że ja się nie bardzo Wiecie, dawniej krytycy filmowi byli w prasie filmowej, nie? W magazynach. I ja jakby nigdy nie czytałem za bardzo tych magazynów, w sensie nie należę do osób, które się wychowały na tego typu prasie. I może dlatego też nie mam tych swoich ulubionych krytyków filmowych, których cenię. To jest też osobne pytanie, kim jest krytyk filmowy obecnie. To jest to, odwołuję się do tego, co powiedziałem, że dawniej krytyk filmowy to była jakaś właśnie postać, poszanowana postać, która pisze do magazynu, do prasy filmowej, z którą mamy styczność tam raz na miesiąc, gdy sobie kupujemy ten magazyn, przeglądamy, czytamy i ufamy temu, co ktoś napisał. W obecnej dobie internetu i tego wszystkiego, co się naokoło dzieje, dostępu do informacji, do tego, że każdy może tak naprawdę nagrać swoją opinię o filmie, no kto jest krytykiem filmowym, nie? Czy ja jestem krytykiem filmowym? Wydaje mi się, że to stwierdzenie właśnie dość mocno zostało zdewaluowane, <laughs> straciło na wartości słowo krytyk filmowy. Teraz krytykiem filmowym może być chyba każdy, kto po prostu się wypowiada o filmach i udostępnia publicznie swoje wypowiedzi i swoje opinie. Zauważyłem, że ilość wyświetleń twoich filmów waha się średnio między 30 tysięcy a 300 tysięcy. Czy potrafisz z reguły przewidzieć, jak popularny będzie twój materiał przed wrzuceniem go na YouTube'a? Tak. Potrafię to przewidzieć, oczywiście nie jest to zero-jedynkowe, bardzo dużo tutaj jest zmiennych algorytmów YouTube'a, co zostanie nagle bardziej wypromowane, co mniej, więc jakby pełnej kontroli nad tym nigdy nie ma. Ale jakby już kilka lat publikuję na YouTubie i jestem w stanie stwierdzić mniej więcej przynajmniej co chwyci, co nie. Na przykład patrząc po przykładzie Q&A, który teraz nagrywam, Q&A z reguły oglądają się słabo, bo oglądają je głównie osoby bardzo mocno zainteresowane działalnością kanału i takie, które wydaje mi się oglądają po prostu wszystko, co u mnie jak leci. Po prostu miło ze mną spędzają czas, dlatego jestem mega wdzięczny, szczególnie osobom właśnie, które przy Q&A siedzą. Tym bardziej jeszcze Q&A są długimi materiałami, nie? Więc jeśli chcemy obejrzeć taki Q&A mój, no to musimy z 30 minut prawie poświęcić. A to jest duże poświęcenie czasu w obecnym czasie. Duże poświęcenie czasu w obecnym czasie. I ja bardzo szanuję i bardzo dziękuję wszystkim osobom właśnie, które ze mną są w tych materiałach. Ale wracając, zwykle gdy publikuję Q&A, to wiem, że będą się troszkę gorzej oglądać, ale z drugiej strony na przykład w przypadku tego Q&A konkretnego wiem, że tytuł będzie związany z pandemią, bo o tym się tutaj wypowiadam i to wydaje mi się, że jest ciekawy temat, a że temat pandemii jest w miarę chwytliwy, powiedzmy, to jest jakaś tam nadzieja na przykład, że ten konkretny Q&A, który teraz nagrywam, obejrzy się troszkę lepiej, ale nigdy gwarancji nie ma, więc Wiesz, patrząc po rodzaju materiału, który się tworzy, jego temacie i takiej klikalności, można mniej więcej stwierdzić, jak się będzie dany materiał oglądał. Jak ci się podobał najnowszy czwarty sezon Domu z Papieru na tle wszystkich innych sezonów, na którym miejscu się ten znajduje? Trochę się tutaj sprawdza to, co przygotowałem w osobnym materiale o tym, jak schematy działają na serial i odsyłam do tego filmu. Jest on związany właśnie z Domem z Papieru. I tak naprawdę wszystko, co tam powiedziałem, tyczy się również najnowszego sezonu. Ja się bawiłem przy nim w miarę okej, w miarę dobrze, ale też wydaje mi się, że jest to związane z dużą przerwą od ostatnich sezonów. Dlatego, jako że w miarę na świeżo podszedłem do tego sezonu, to bawiłem się przy nim w miarę okej, ale jest to dokładnie kalka z poprzednich sezonów. Bardzo dobrze wydaje mi się to, o tym opowiadałem w tym materiale o schematach w serialach. Gdzie można znaleźć informację, czym został dany serial nakręcony? Ja osobiście posiłkuję się serwisem IMDb, link do niego tutaj znajdziesz na dole teraz. Tam możesz sobie wejść do specyfikacji technicznej każdego filmu czy serialu i zobaczyć, czym został nakręcony lub nawet jakim negatywem, ale też radzę traktować to z przymrużeniem oka, bo już w kilku miejscach mi się zdarzyło, że ta informacja była albo nieprawdziwa, albo podawała tylko jedną z kamer, którymi film był kręcony, czyli jak w kilku scenach była użyta inna, no to tam akurat ją w tym spisie technicznym umieszczono, ale że cały film był nakręcony w głównej mierze innym sprzętem, no to już to zostało pominięte, więc jest to jakiś wyznacznik, ok? Ale traktuj go z pewnym dystansem. Jak widzisz teraźniejszość i przyszłość polskiego kina, w którą stronę mogłoby się zwrócić? Co może być banalnym stwierdzeniem, jest ona niezwykle niespójna. Z jednej strony mamy szanse i zachwyty, Boże Ciało, hejter, a z drugiej rozczarowania i nonsensy, 365, Bad Boy. Czy da się to jakoś ukierunkować, czy też po prostu jest to norma, że raz tak czy siak? No jest to norma, na każdym rynku filmowym tak to wygląda. Czy to naszym, czy zachodnim, czy no wiecie, to jest po prostu, są realia rynku filmowego, że tworzy się raz lepsze produkcje, raz gorsze. Ja ogólnie uważam, że stan polskiego kina jest bardzo dobry w tym momencie. Porównując do tego, co było kilka lat temu, to jest wręcz przepaść, niebo a ziemia. Mamy naprawdę kilka świetnych produkcji. No to, że taki Vega się czasami pojawi, no to wiecie, każdy kraj ma swojego Vegę. I zawsze tak będzie. To wszystkie wybrane przeze mnie pytania. Mega dzięki za ich zadawanie. Bardzo mi miło, że ze mną jesteście. Standardowo, jak zawsze, bardzo dziękuję wszystkim, którzy wytrwali do końca tego materiału. To jest mega przedsięwzięcie, tyle 10 minut ze mną spędzić i nie wyłączyć po drodze, więc bardzo wam dziękuję za wytrwałość i życzę wam miłego tygodnia. Trzymajcie się cieplutko, bezpiecznie przede wszystkim. Pa, pa.